My puści ludzie, my wypchani ludzie, kołyszemy głowami wypchanymi słomą, niestety. Nasze szeleszczące głosy, kiedy szepczemy razem, ciche i bez znaczenia, jak wiatr w suchej trawie, albo tupot szczurów po stłuczonym szkle w naszej piwnicy. Bezkształtne formy, bez koloru cienie, bezsilne gesty, gesty bez znaczenia. Ci, co odeszli, patrząc w oczy śmierci, do innego królestwa, pamiętają nas, jeżeli w ogóle, nie jak zgubione porywcze dusze, ale tylko jako pustych ludzi, wypchanych ludzi. Oczu ich nie śmiem spotkać. W snach, w sennym królestwie śmierci nigdy ich nie ujrzysz. Tam oczy są światłem słońca strzaskanej kolumny. Tam w drzewach kołysanych ich głosy są zaśpiewem wiatru. Bardziej odległe i zanikające niż migotanie gwiazd. Nie pozwól im się zbliżyć w sennym królestwie śmierci. Pozwól mi raczej nosić ubranie tak przemyślne. Sierść szczura, pióra wrony, patyki stracha w polu, co z wiatrem się kołysze. Nie bliżej. Niech jeszcze mnie nie spotka koniec w królestwie mroku. Ten martwy ląd to ziemia kaktusów. Tutaj w kamiennych kręgach znajdziesz i odczytasz błagalne gesty rąk umarłych ludzi podczas rozbłysku spadającej gwiazdy. Jest tam jak tutaj, w tamtym królestwie śmierci? Budzisz się samotny w godzinie, która jest drżeniem i czułością ust przed pocałunkiem? A tam tylko kamienna modlitwa. Na nic tam oczy. Tam nie ma oczu. W tej dolinie znikających gwiazd, w tej pustej dolinie leży rozbita czaszka utraconych królestw. W tym ostatecznym miejscu spotkań, po omacku, nieufni, milczymy, zebrani na piaszczystym brzegu tej wezbranej rzeki, niewidomi, dopóki nie wrócą nam oczu. Jako odwieczna gwiazda, wielolistna róża śmierci, w tym królestwie cieni nadzieja tylko pustych ludzi.
Wokół opuncji wciąż krążymy, wokół opuncji, wokół opuncji, wokół opuncji wciąż krążymy. To 5 o'clock nad ranem. Między ideą a rzeczywistością, między zamiarem a spełnieniem. Ciemna dolina, albowiem Twoje jest królestwo. Między zamysłem a kreacją, między emocją a reakcją. Ciemna dolina, życie jest zbyt długie. Między pożądaniem a spazmem, między potencją a istnieniem, między istotą a jej zejściem. Ciemna dolina, albowiem Twoje jest królestwo, albowiem Twoje jest życie, albowiem Twoje jest. I tak się właśnie skończy świat. I tak się właśnie skończy świat. I tak się właśnie skończy świat. Nie hukiem, a skowytem.